Siemaneczko, 20 listopada, czyli w dniu wczorajszym wleciały najnowsze patch notesy do update'u 1.8.0 do giereczki Throne and Liberty. Aktualnie właśnie jesteśmy w trakcie maintenance'u, także pewnie za parę godzinek dopiero rzeczy będą dostępne w giereczce. Ale przechodząc do tego, co dostaniemy i jakie nowości nas czekają, to tak. Jeśli chodzi o dwugwiazdkowe dungeony, dostaniemy ich 4 z 5 dostępnych. Ostatni, ten piąty, ukaże się dla nas 6 grudnia, także w chwili obecnej będziemy mieć 4 nowe. Dodatkowo informacja dla Was, będziemy z nich dropić itemki setowe, które aktualnie dropią nam z World Bossów. No i dodatkowo musimy mieć 2,5 tysiąca combat poweru, żeby w ogóle wejść na te dungeony. Jeśli chodzi o ich trudność, no to 3 z tych 5 można powiedzieć, że będą lekko trudniejsze niż te jednogwiazdkowe, natomiast dwa pozostałe, takie praktycznie całkiem nowe, no trzeba będzie jednak nauczyć się tych mechanik, także zawsze będzie to jakieś dodatkowe wyzwanie. Dalej mamy coś takiego jak Solisium Siege, czyli jest to taki system wsparcia dla nowych graczy. Czegoś takiego ogólnie jeszcze nie mamy, nie ma też na Korei, więc będzie to całkowita nowość. Ale jeśli ktoś chciałby wziąć sobie w tym udział, się zakwalifikować, no to tutaj macie rzeczy, które musicie spełnić, wymogi, aby móc wziąć udział. Będą do tego osobne czaty dla tych osób, które są w tej grupie tak jakby wsparcia. Także naprawdę coś ciekawego. Myślę, że sporo nowych osób, które dopiero będą zaczynać swoją przygodę z Throne and Liberty, będą korzystały z czegoś takiego, no bo jednak gra rozwija się bardzo szybciutko. Dalej z tych ciekawych rzeczy, no to dostajemy balans broni. Troszkę buffów, troszkę nerfów dla każdej z broni. Ja oczywiście podlinkuję Wam tego newsa pod filmem, także nie musicie się martwić, ale w skrócie mamy tak, nerfy na przykład dla healerów, za to buffy dla staffa, więc zachęcam gorąco, aby każdy z Was sam na spokojnie zapoznał się z tym artykułem, ponieważ teraz niektóre buildy po prostu będą działać inaczej, niektóre słabiej, niektóre lepiej, niektóre mogą kręcić mniejsze obrażenia, więc żebyście też sami nie byli zdziwieni, że coś tutaj jest nie tak. No i kolejna bardzo ważna rzecz, która wchodzi wraz z aktualizacją 1.8.0, no to wszystkie walki o Riftstone'y czy Bonestone'y będą teraz międzyserwerowe. No ale jak to działa? W sumie to bardzo prosto. Jeśli jakaś gildia na serwerze A posiada Riftstone B, natomiast inna gildia z innego serwera posiada również ten sam Riftstone, to o określonej dacie i godzinie obie gildie będą mogły się ze sobą zmierzyć, tak jakby w tej walce o Riftstone'a.
No i w jakiej formie to będzie się odbywało? Po prostu będziemy bić bossa PvP z danego Riftstone'a. Więc mniej więcej coś takiego nas czeka. Natomiast jeśli mówimy o Bonestone'ach, będą działać na zasadzie eventów. Czyli jeśli dana gildia ma Bonestone i tam będzie aktualnie przypisany dany event, to obie gildie rywalizują w tym evencie. No a jeśli chodzi o ten najlepszy smaczek, czyli nagrody, no to na takich międzyserwerowych zamieszkach powiedzmy, głównymi nagrodami będą oczywiście lucenty. Więc myślę, że warto jest zainteresować się tym tematem, szczególnie że 6 grudnia do gry wejdą również customowe battlegroundy, no ale o tym więcej na pewno, gdy już będziemy mieć jakieś takie konkretne informacje. No i przechodząc do ostatniej części materiału, czyli do tego, co jeszcze ukaże nam się w grudniu. Będzie to na pewno event świąteczny, który zacznie się dla nas 13 grudnia. No i dalej twórcy nie mówią nam wprost, ale pokazują, raczej jest to tak między wierszami czytane. Teraz Wam tutaj puszczę filmik, jak to wygląda. Króciutko, bo króciutko, ale chodzi tutaj o to, że zapowiadają nam nową broń, jaką będzie włócznia. No i teraz pytacie pewnie, kiedy będzie ta broń. Myślę, że na 95% dostaniemy ją już w grudniu, ponieważ ta aktualizacja 1.8.0 nie jest tą dużą zapowiadaną aktualizacją. Także ta największy ten update taki grudniowy dopiero nas czeka, więc musimy jeszcze uzbroić się w kapkę cierpliwości. No ale tak naprawdę poza tym to by było na tyle w tym materiale. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych albo również na streamkach na Twitchu. Także pozdrawiam cieplutko, Orchidea.